Cześć, witam Was gorąco na moim kanale. Dzisiaj zaprezentuję prosty przepis na muffinki z twarogiem i wiśniami, czyli pyszne babeczki idealne na deser do popołudniowej kawy. Zapraszam do oglądania filmu.
Składniki. Do miski wsypujemy suche składniki, czyli mąkę, proszek do pieczenia, cukier kryształ i cukier wanilinowy oraz szczyptę soli. Wszystko razem mieszamy. W drugiej misce umieszczamy mokre składniki, czyli rozpuszczone masło, jajka oraz kefir. Wszystko dokładnie mieszamy trzepaczką. Na płaski talerz przekładamy twaróg i rozgniatamy go widelcem. Do sera dodajemy żółtko i całość razem mieszamy. Następnie dodajemy wydrylowane i odsączone z soku wiśnie i wszystko delikatnie razem łączymy. Do suchych składników dodajemy mokre i całość mieszamy do połączenia się składników, ale niezbyt dokładnie. Formę na muffinki wykładamy papilotkami i napełniamy je ciastem w kolejności łyżka ciasta, łyżka masy serowej i łyżka ciasta. Muffiny pieczemy w piekarniku rozgrzanym do temperatury 180 stopni Celsjusza około 20-25 minut. Po upieczeniu oprószamy cukrem pudrem. Po więcej pysznych przepisów zapraszam na mój kanał Smakowite Dania oraz na stronę smakowitedania.com.